Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:12. Witam Państwa, witam naszego gościa, pan Radosław Włoszek, prezes zarządu Międzynarodowego Portu Lotniczego imienia Jana Pawła II Kraków Balice Spółka z o.o., tak się oficjalnie nazywa, czyli po prostu Kraków Airport. Dzień dobry.
Witam panie redaktorze, witam państwa,
Panie prezesie, często rozmawiamy o Katowice Airport, o porcie lotniczym w Pyrzowicach.
naszych przyjaciołach.
No właśnie, zawsze prezes Artur Tomasik podkreśla, że nie konkurujecie, że to jednak trochę dwa różne charaktery lotnisk, chociaż tak blisko siebie. Oba mają bardzo dużo pasażerów w czołówce polskich portów regionalnych. Naprawdę nie ma konkurencji?
Tak jak pan redaktor powiedział, myślę, że wyniki pokazują, że każdy podmiot, jakim jest spółka zarządzająca danym lotniskiem, czy to Kraków Airport, czy Katowice Airport, znalazła swój model biznesowy. No i go realizuje konsekwentnie i każdego dnia. Myślę, że przy zadowoleniu właścicieli. A rywalizacja, myślę, że rywalizacja w każdej dziedzinie jest czymś, jak może naturalnym, ale taka zdrowa, sportowa. Myślę, że tak samo mnie cieszą sukcesy całej branży lotniczej Krakowa, Katowic, Lublina czy Warszawy. Tak samo prezesa Tomasika. Myślę, że wszyscy pracujemy na rzecz rozwoju polskiej awiacji i myślę, że każdy przede wszystkim kierując się interesem własnego podmiotu gospodarczego, przede wszystkim kieruje się jego interesem, przede wszystkim całej załogi, którą ma przyjemność i honor prowadzić. Ale myślę, że wszyscy działamy tutaj na południu i w całej Polsce na rzecz polskiego lotnictwa i myślę, że to jest największy sukces, bo tak jak pan redaktor mówi, no, zauważalne są wzrosty i myślę, że zadowolenie zarówno właścicieli, ale także pasażerów z coraz większej oferty, jaką daje polskie lotnictwo, jest, myślę, coraz większe.
No, Kraków ma to do siebie, że obsługuje głównie loty regularne. W dodatku macie jeszcze wojskowe lotnisko u siebie, to znaczy jedno lotnisko, można powiedzieć jeden pas startowy, ale dwa podmioty.
Tak, tak, jesteśmy taką rodziną, czyli lotnisko współużytkowane, jak zresztą niektóre inne także w Polsce, ale myślę, że Kraków jest taki bardzo charakterystyczne, krakowskie Balice, czyli mamy lotnisko cywilne, które ma tutaj, pozwolę sobie powiedzieć, najbardziej rozbudowaną siatkę regularnych połączeń, bo to jest prawie 140 połączeń regularnych, ponad 20 przewoźników.
Prawie 7 milionów pasażerów rocznie.
W 2018 roku prawie 7 milionów.
Dla porównania przypomnijmy, Katowice mają prawie 5.
Dzisiaj tak, więc w tym roku będziemy mieć, zakładamy poziom około 8 milionów, więc Współużytkujemy z lotniskiem wojskowym, bo to przecież ósma baza transportowa, jedna z najważniejszych, najważniejszy punkt na mapie gospodarczej, ale także wojskowej, zarówno całej Małopolski i południa, więc
Kraków ma już dość długą tradycję, Katowice zresztą no, też dość długą tradycję portu lotniczego, natomiast wiele miast budowało, a niektóre być może ciągle jeszcze marzą o zbudowaniu lotniska. To lotnictwo, ta obsługa regionalna, porty lotnicze regionalne w Polsce globalnie dobrze się mają. To był dobry wybór, żeby je no, jakieś 15-20 lat temu zacząć budować?
no, to tak powiem. Krótkie dane. Krakowskie lotnisko, które samo w sobie jest wielkim zakładem pracy, bo przecież to jest łącznie prawie 5000 osób. Kolejne tysiące miejsc pracy, które generują pośrednio. Mówi się, że lotnisko generuje ponad 50 tysięcy miejsc pracy w regionie krakowskie. A dla uzmysłowienia kwot, jakie to jest, Kraków i Małopolskę w tamtym roku odwiedziło powiedzmy 16 milionów turystów. Zostawili prawie 14 miliardów złotych. To pokazuje skalę biznesu, jakim katalizatorem jest właśnie lotnisko, czy to lotnisko w Krakowie dla Małopolski, czy Pyrzowice dla Śląska i także dla każdego regionu, więc myślę, że...
Ale są regiony, w których może też potencjał nie jest tak duży, no i lotniska też nie odniosły takich sukcesów i chyba nie odniosą.
Ale tutaj oczywiście, że no potencjał, mogę mówić o Krakowie, no potencjał Małopolski i Krakowa stwarza nam tą szansę, że możemy się rozwijać i Kraków, Małopolska jako centrum biznesowe, centrum turystyczne, centrum także religijne, bo to przecież Wadowice, Kraków, ważne punkty na mapie pielgrzymkowej nie tylko Polski, ale Europy, jakby powodują, że my znaleźliśmy ten swój model biznesowy i go rozwijamy. Oczywiście, że przed każdym, także przed krakowskim lotniskiem są wyzwania i to trzeba każdego dnia realizować swój plan biznesowy, jaki dane lotnisko przyjęło i korzystać z tego potencjału, co ma. A wyzwania, tak jak pan redaktor mówi, są także przed krakowskim lotniskiem, jak i przed każdym innym.
No właśnie, o te wyzwania chciałbym zapytać. Tu Katowice borykają się na przykład z ciągłymi planami, no, będą realizowane do prowadzenia drogi kolejowej, także poszerzenia trasy S1, która ciągle nie może się doczekać drugiej nitki. To też za sprawą tego, że przetargi okazały się no, nieskuteczne, bo koszty produkcji takiej drogi wzrosły, no i kontrahenci się wycofywali. A Kraków?
Oczywiście branża transportowa, lotnicza boryka się tak jak każda inna branża z tymi wyzwaniami, jakie pan redaktor powiedział, ale myślę, że te inwestycje można podzielić na dwa segmenty, czyli na segmenty, za które odpowiedzialne i które prowadzi dane lotnisko, czyli to są te wszystkie, tak jak w przypadku krakowskiego lotniska, nowa droga startowa, w ogóle realizacja Wszystkich projektów, które są założone w podpisanym i zatwierdzonym przez ministra Andrzeja Adamczyka w listopadzie 2018 roku planie generalnym, czyli te inwestycje, które są wewnątrz lotniska. I to tylko chciałbym dodać, że to jest pierwszy plan generalny, który został zatwierdzony już po decyzji o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, więc my mamy także uwzględniony także ten czynnik decydujący o przyszłości polskiego lotnictwa, jakim jest Centralny Port Komunikacyjny. I tutaj mamy także pozytywne efekty dla Krakowa, także to powstanie Centralnego Portu Komunikacyjnego, ale także, tak jak pan redaktor, są bardzo ważne, istotne te inwestycje wokół lotniskowe, czyli rozwój sieci dróg, rozwój sieci kolejowej. My na lotnisko mamy w Krakowie już od kilku lat kolejkę, która na przestrzeni lat widzimy, że nawet do 30% pasażerów dojeżdżało do krakowskiego lotniska kolejką, aby właśnie skorzystać z siatki połączeń. Ale cały czas dyskutujemy także, tak jak w przypadku Katowic, o rozwoju sieci dróg. To jest pełna współpraca zarówno Ministerstwa Infrastruktury i pana ministra Andrzeja Adamczyka, ale także naszych samorządowców lokalnych, zarówno przedstawicieli województwa małopolskiego, czy miasta Krakowa, czy gmin ościennych. Więc to jest pełna...
A z drogami co byście chcieli jeszcze? Bo i tak jesteście przy autostradzie. Zresztą Pyrzowice też, tylko autostrada jeszcze nie do końca zbudowana.
Tak, tylko mówimy o perspektywie takiej, że dzisiaj mamy poziom, zakładamy w 2019 roku 8 milionów. Plan generalny mówi, że krakowskie lotnisko w ciągu dwóch najbliższych dekad będzie obsługiwało około, czy poziom 12 milionów co najmniej. Więc to proszę sobie uzmysłowić, to jest potok samochodów, które jadą na lotnisko, ale także to, co powiedziałem, to jest przede wszystkim te 5000 pracowników, którzy każdego dnia muszą dojechać i do i z pracy, ale także przecież wszyscy mieszkańcy wokół nas, którzy także codziennie funkcjonują. Właśnie dobra współpraca z samorządami na temat rozbudowy infrastruktury wokół lotniskowej, no właśnie jest z myślą przede wszystkim o pasażerach, ale przede wszystkim także o pracownikach i o mieszkańcach, którzy mieszkają wokół lotniska i codziennie także tam funkcjonują.
Jedna z największych inwestycji, ale na terenie lotniska, to ta nowa droga startowa, o której pan powiedział.
Tak.
Katowice jakiś czas temu wybudowały nową, równoległą do starej. Stara przestała być drogą startową, stała się taką drogą kołowania.
Tak, no my także chcemy mieć jedną drogę startową w Kraków Airport. Został przyjęty w 2016 roku, czy podjęta decyzja przez udziałowców o budowie nowej drogi startowej. Jesteśmy w procesie inwestycyjnym, chcemy to zrealizować. No musimy, ponieważ, tak jak mówię, branża lotnicza ma swoje pozytywne perspektywy zarówno dla Krakowa, dla Katowic, jak i dla całej Polski, bo to przecież centralny port komunikacyjny. I dzisiaj jak zakładamy, że powiedzmy w 2018 roku, do którego na początku się odwoływaliśmy, było to około 45-6 milionów obsługiwanych pasażerów przez wszystkie polskie lotniska. Wszystkie dane, czy europejskie IATY, czy Urzędu Lotnictwa Cywilnego zakładają podwojenie w perspektywie dwóch dekad tych liczb, więc musimy być na to przygotowani. Zarówno powstanie Centralnego Portu Komunikacyjnego jest odpowiedzią na to, ale także porty regionalne, które spełniają inną rolę, bo tu chciałbym jeden taki zdecydowany głos zabrać. Centralny Port Komunikacyjny to jest hub, czyli port głównie przesiadkowy, korzystający z tego położenia, jakie ma Polska, czyli na mapie świata.
I odniesie sukces? Tak, tu wtrącę pytanie do pana jako znawcy lotnictwa.
No proszę zobaczyć na wzorce, czy to europejskie, czy niemieckie, czy szwajcarskie, czy francuskie. Przecież jest wielki port w Monachium czy w Frankfurcie i wokół niego Norymberga, przyjazna dla miasto partnerskie dla Krakowa, które portem regionalnym rozwija się dość pozytywnie czy pozytywnie. I myślę, że i tu jest właśnie ta filozofia, że hub, takim jak będzie Centralny Port Komunikacyjny, jest to Monachium czy inne wielkie lotniska europejskie, to jest port przesiadkowy, tranzytowy, czy jak go będziemy określać. Natomiast porty regionalne to przede wszystkim porty, które funkcjonują na operacjach point to point, czyli punkt do punktu i także to krakowskie lotnisko czy katowickie lotnisko ma przede wszystkim w siatce połączeń właśnie większość lub zdecydowaną większość takich połączeń.
I do centralnego portu też się będzie latać stąd, żeby się tam przesiąść.
Tak, no dzisiaj proszę zobaczyć, panie redaktorze, szanowni państwo, centralnym portem dla nas dzisiaj jest Chopin Airport, więc my dzisiaj mamy mniejszy, mamy w planach...
Mhm. Który jest już zatkany, jak to się mówi.
Tak, no tutaj została podjęta przyszłościowa, bo w lotnictwie trzeba patrzeć, czy patrzymy nie tylko na to, co jest, no, wyciągamy wnioski z tego, co jest wczoraj, patrzymy na to, co jest dzisiaj, ale przede wszystkim myślimy to, co jest jutro i za 20, za 30 lat. To jest duże pieniądze, bo to przecież mówimy o miliardach złotych i to jest inwestycja na lata, którą no, będziemy realizować w ciągu najbliższych lat, ale ma służyć nie tylko naszym dzieciom, ale pewnie wnukom i następnym pokoleniom, więc mówimy o perspektywie, która wykracza poza nasze...
Mhm. To proszę jeszcze powiedzieć słówko, bo jest wielu pasjonatów lotnictwa wśród naszych słuchaczy. Może już wiedzą, a jeśli nie, to o tej nowej drodze startowej przynajmniej króciutko. Czym się będzie charakteryzować?
No, przede wszystkim jak <laughs> każda droga startowa ma służyć i jest przede wszystkim takim sercem i kręgosłupem każdego lotniska. Bez drogi startowej nie ma operacji lotniczych.
Ale nowa znaczy dłuższa, prawda?
Nowa, czyli 2800 metrów, 60 metrów szerokości, bo 45 plus 7, po każdej stronie 7,5 metra, więc przede wszystkim zabezpiecza, czy będzie umożliwiała wykonanie wszystkich, tak jak dzisiaj, wszystkich operacji Przede wszystkim bezpiecznie i będzie służyła tak jak dzisiaj obecna droga startowa, aby budować dla Krakowa, dla Małopolski, dla południa jak najlepszą siatkę połączeń, aby turyści korzystali z krakowskiego lotniska.
To na koniec jeszcze zapytam, jest pełnia sezonu, więc pewnie ruch jak zawsze bardzo duży w Krakowie, ale dzisiaj szczególnie, bo siatkarze mają przylecieć.
Tak, siatkarze dzisiaj mamy przyjemność zarówno w Warszawie, jak i w Krakowie właśnie, bo prawdopodobnie udają się na zgrupowanie, więc będziemy witać siatkarzy. No wielki sukces, to jest, gratulujemy i zawsze myślę, że wszyscy tutaj w Katowicach, w Krakowie czy w każdej innej części Polski trzymamy zawsze kciuki za sukces polskich reprezentantów w każdej dziedzinie, bo to przyjemnie, jak biało-czerwona flaga powiewa i jest symbolem sukcesu i zwycięstwa.
O której godzinie dzisiaj, jeśli ktoś chciałby się wybrać?
Po południu przed między godziną, myślę, że przed 16, po 15 powinien być już na krakowskim lotnisku i przywitać polskich siatkarzy.
Bardzo dziękuję. Pan Radosław Włoszek, prezes Kraków Airport, czyli prezes zarządu Międzynarodowego Portu Lotniczego imienia Jana Pawła II Kraków Balice.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam i zapraszam do Krakowa i Małopolski.
Dziękujemy bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.